Jeśli fascynują Was historie o seryjnych mordercach, to dobrze trafiliście. Z okazji niedawnej premiery Kodu Zła przygotowaliśmy dla Was zestawienie pięciu najciekawszych gier, w których zmierzycie się z psychopatycznymi przeciwnikami. Zapnijcie pasy, będzie naprawdę mrocznie. Naszą listę otwiera Until Dawn, produkcja od Supermassive Games, w której grupa przyjaciół trafia na górskie odosobnienie, a ich sielankowy wyjazd szybko zamienia się w koszmar. Gra pełna jest wyborów, które wpływają na przebieg fabuły, a atmosfera grozy i napięcia trzyma w niepewności do samego końca. Kolejny punkt na naszej liście to interaktywne arcydzieło Heavy Rain. Gra studia Quantic Dream opowiada o poszukiwaniach seryjnego mordercy znanego jako Origami Killer. Cztery postacie, każda z własną historią, decyzje wpływające na fabułę i niezapomniana atmosfera sprawiają, że jest to obowiązkowy tytuł dla fanów thrillerów psychologicznych. Nie możemy zapomnieć o Condemned: Criminal Origins. Ta gra przeniesie nas do mrocznych zaułków miasta, gdzie jako agent F B I Ethan Thomas ścigamy seryjnych morderców. Surowa, brutalna atmosfera i nacisk na walkę wręcz sprawiają, że ta produkcja zostanie na długo w waszej pamięci. Kolejny tytuł to Deadly Premonition. Gra, która mimo swojej technicznej niedoskonałości zdobyła kultowy status. Jako agent F B I Francis York Morgan badamy tajemnicze morderstwo w małym miasteczku Greenvale. Przygoda pełna jest dziwacznych postaci i nieoczekiwanych zwrotów akcji. To prawdziwy rarytas dla fanów Twin Peaks. Na koniec mamy prawdziwy klasyk od Rockstar North. Manhunt to gra, która wywołała wiele kontrowersji, ale i bardzo szybko zyskała oddanych fanów. Wcielamy się w Jamesa Earla Casha, skazańca, który musi przetrwać brutalną grę zorganizowaną przez sadystycznego reżysera. Jeśli szukacie w grach skradania, wyjątkowej brutalności i elementów psychologicznego horroru, to Manhunt jest grą dla Was. Jeśli znacie inne produkcje o seryjnych mordercach, które warto sprawdzić, dajcie nam znać w komentarzach.